Cześć, cześć, cześć! Witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy meczyk online. Dzisiaj zagrałem sobie młodym Kakashim. Mm, hmm, kogo jako supporta by wziąć? Powiedzmy sobie, że niech będzie może Obito, żeby było tak kanonicznie. I może ktoś z młodych jakby... Niech będzie może Sasuke w czarnym ubraniu, czyli podejrzewam, że będzie używał Chidori. Wiecie, taka, taka młoda mm, drużyna, chociaż troszeczkę nie z tej generacji, nie z tego pokolenia, ale zawsze miło będzie pograć takimi jednego wzrostu wszystkimi. Młody Kakashi jest troszeczkę też zbyt potężną postacią, według mnie jest strasznie szybki, jest taki, no ciężko wybronić się od niektórych jego ataków. Zobaczymy, jak mi pójdzie w tym momencie. No i moim, moim przeciwnikiem jest Naruto, po prostu Naruto. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Sam Kakashi jest jeszcze w tej wersji bez Sharingana, więc musi on bazować tylko na swoich umiejętnościach, jakie jakby nauczył się samemu. Typu właśnie te ym, elektryczne rzeczy i tak dalej. Nie skopiował on żadnych technik jeszcze, bo nie miał czym za bardzo. Wow, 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 Kyuubi, kurde. Już rozpoczął swój atak, będzie ciężko. Ale muszę wam powiedzieć, że, że ten Kakashi młody, jeżeli miał takie umiejętności, jak przedstawia w tej grze, no to naprawdę był obiecującym ninją, mimo nawet, że nie potrzebował tego Sharingana w sobie. Oczywiście Sharingan mu bardzo, bardzo pomógł rozwinąć swoje umiejętności. O, tutaj Naruto, dobrze, dobrze, mimo że jesteś w trybie Kyuubiego, ja cię spokojnie mogę lać, gdyż drewna nie masz. Jest, złapałem cię w Ultimate, no to pięknie. Wow, a myślałem, że będą duże problemy z tym Naruto, spokojnie. On tylko bazuje na tej czakrze Kyuubiego i po prostu nie za bardzo wie, jaką używać. Chciał tylko spamować, podejrzewam, super atakiem. Raz udało mu się go użyć, a potem jakoś zniwelowałem jego próby. Ajajaj, Darui, pomóż. A nie, to Darui to nie mój, łe! Sasuke jest mój, Sasuke, pomóż. Dzięki, że nie pomogłeś. Chidori nie weszło, kurde. Ani razu go w sumie jeszcze Chidori nie walnąłem, a przecież ten Kakashi słynie z tego, że można nim troszeczkę tym Chidori spamować. Nie wiem, czy go załatwić tymi ostrzami samymi, czy czymś. No dawaj, Kyuubi, zapraszam. Ach, nie udało mi się go znowu złapać. Chidori! No i pięknie go rozwaliłem.
お前を倒しておかないと、より多くの犠牲が出るからね。
Tak, nie sądziłem, że to będzie taka prosta walka. Myślałem, że troszeczkę będę się bardziej z tym pomęczał. Ja tymczasem dziękuję wam za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Do następnego odcinka. To był Turpat. No i na razie. Cześć!